Dzień dobry Państwu, Szczepanionko, tydzień w 7 minut. Kampania, kampania i jeszcze raz kampania. I słuchaj, drogi mieszkańcu, drogi wyborco, naprawdę zwróć uwagę na to, co obiecują, bo momentami to jest naprawdę kampania cudów. Chciałbym tylko Ci przypomnieć, drogi wyborco, że burmistrz, jego naczelnym zadaniem jest organizacja pracy Urzędu Miasta. No i podstawowym celem, jaki przyświeca jego pracy, jest opracowanie projektu budżetu na dany rok. Tylko że ten budżet podlega akceptacji Rady Miasta. I tu jest ząg. A gdyby 21 radnych było myślących, kreatywnych, skorych do dyskusji i kompromisu, to rozebrałoby ten projekt burmistrza na czynniki pierwsze, sprawdziło, jak to się ma do rzeczywistości, naniosło swoje uwagi i w drodze konsensusu uchwaliło budżet miasta. Ale nie przepychać go kolanem. Nie, nie, nie. Tak się nie da. I tu jest wasza rola. Zwracajcie uwagę na tych, którzy byli aktywni przez 5 lat, a nie tylko 2 miesiące, jakich wpisano na listy wyborcze, co proponowali, jak byli aktywni, czy naprawdę zależało im przez 5 lat na mieście, czy obudzili się tylko na czas wyborów. Bo wybór radnych jest tak samo, a może bardziej ważny od wyboru burmistrza. A jeśli chodzi o wybory burmistrza, to prześcigają się konwencjami, politycznymi spędami i tym podobnymi rzeczami. Teraz będę bezczelnie żartował i proszę nie odbierać tego, tylko mnie takie akcje mierzwią. Jeżeli jesteś głodny albo chciałbyś coś dobrego zjeść, to możesz na przykład trafić na taką sytuację, gdzie kandydaci, kandydatki częstują bardzo dobrymi rzeczami naszych lokalnych przedsiębiorców. No niby nie ma w tym nic złego, ale to według mnie jest bardzo niskich lotów. Te tulipany, te wszelkiego rodzaju otwieracze do butelek po piwie, życzenia na Dzień Kobiet, długopisy, kalendarze. Co oni chcą was przekupić? Czy w ten sposób chcą sobie przypomnieć, że istnieją?
Po co? Wystarczy coś konstruktywnego robić i niepotrzebne będą te gadżety i niepotrzebne będzie nachalne wciskanie ludziom rzeczy do skrzynek i do rąk. Tak by ta sprawa wyglądała. A teraz z innej beczki miasto biznesu, rozwoju, będziemy budować, będziemy instalować. A teraz mała wstawka. Byliśmy na kontroli w Investparku. Tam na najbliższej sesji, tej wyborczej, będziemy przedstawiali wyniki tej krótkiej kontroli, ale to profil Investpark Białogard, Twoje miejsce na biznes. Ostatnia informacja z grudnia z życzeniami dobrego roku. Bardzo aktywnie, dużo rzeczy tam się dzieje i naprawdę jestem pod wrażeniem. No, chyba mam rozumieć i rozumiem, że mój sarkazm do Was trafił. No ale czego się nie robi w naszym kochanym mieście. A teraz na koniec odstawmy emocje wyborcze. Robert poprosił swojego przyjaciela, aby charytatywnie wystąpił w Białogardzie na koncercie i ten koncert odbędzie się 18 marca o 18. Ja zapraszam, bo kultury i darmowego wstępu odmówić nie można. Chętnie posłucham, chociaż to nie jest kultura z mojej bajki, ale co szkodzi, wstęp wolny, zobaczyć, czy ten wykonawca potrafi nas w jakiś sposób zainteresować. Ja zapraszam, ja pójdę i nie będę traktował tego wyborczo. Mam nadzieję spotkać tam Was wielu i już dzisiaj na to wydarzenie zapraszam. No, materiały na sesję wyborczą trafią chyba już we wtorek. Szykujmy się, bo tam będzie dopiero fajny cyrk. Kto nie odmówi sobie możliwości, że tak powiem, zaprezentowania swoich talentów krasomówczych. Ech, ręce opadają. Trzymajcie się, do zobaczenia i w środę na pewno Was zachęcę do oglądania kolejnego filmiku, a póki co przyjemnej niedzieli.